Cześć widzowie. To będzie drugi odcinek życie, prawdziwe życie. No. Widzicie. Zostałem że bana. Zostałem, bo jest tak. W ogóle... Cześć, w ogóle jak to będzie. Mam pytanie do ciebie, co się uspokoić? A nie będziesz mi tutaj coś makaron na środku pokoju? Mój kolega tańczył makaronę na środku pokoju. Uwu. Mówi uwu, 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 ale tego nie szukać. A że mówi pod kryjomu takie. Powiedział mi do uchu, do ucha. Ty mały patologiczny dzieciaku. A ja takie. A ja taki też w łeb. A ja później takie, kurde, łapię piłkę. Menadżer Morela! Menadżer Morela! O kurde, ktoś się z policją, tak nie może być. Tylko ja mam, dobra. Ja podaję chyba. Kto się kąpał w zimę? Ja. Hmm. Hmm. Dobra, trzeba się przebrać. No to nie. Ale myślę, że pomyślę. Myślę, że pomyślę. Zostaw mnie! Zostaw mnie! E! A jestem z policji, zostaw mnie. Zostaw. Ej! Ej! Mi to nie działa. Zostaw mnie! Nie! Pomocy! A. Nie! Pomocy! Pomocy! Ona chce mnie porwać! Nie jestem babik. Chodź tu! Chodź tu, ja się nie podam! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Dobrze pokonana.
Trzeba uciekać! Dobra. Ale nie znam tego miasta. Nie znam tego miasta. Całkowicie. Jestem z, jestem z Częstochowa, to tylko się przeprowadziłem. Mam się... Bum, bum. No takich pająków to w ogóle nie widziałem nigdy. Dobra, to nie Ameryka. Dobra, idę do pracy, bo nie wiem. Dzisiaj odcinek będzie luźny. No to jest druga część. Prawdziwe życie. Ale widocznie to, że jesteśmy z policji, to dzisiaj nie jesteśmy w policji. Akurat dzisiaj nie będziemy w policji pracować. Znaczy, no jesteśmy w policji, ale dzisiaj w ogóle nie będziemy w policji być. W ogóle w żadnej pracy. Dzisiaj jest wolny. To jest taki długi dzień. I patrzcie, ja sobie zrobię auta i pojedziemy sobie tak. Musimy zrobić zakupy do domu. Aha! E, musimy tutaj zrobić dom. Nie dziwcie się. Musimy tak zrobić dom. Tu jest nasz dom. No zobaczcie, to jest normalny wjazd. Zrobię tak na bak. Zrobione. Tutaj jest nasza, nasza rezydent, nasz dom. Kiedy się do willi wybudujemy? Będziemy mieszkać w willi, chciałem powiedzieć, no ale wątpię. No pyta... Proszę! No właśnie. Wynocha. Co to za dziwak chodzi na po tym mieście? Mam pytanie. Trzeba zrobić zakupy, pojechać w ogóle. W ogóle nie znam tego miasta. O kurde. O Matka Boska, wycofać. Kurde, kurde. Pomocy. Mama. Uff. Nie wiedzieli, że to ja, bym pomyśleli, że to tamto. Wymiana, wymiana. Dobra, e, mój kubur... No, nie pamiętam, bo... Kubulux trzydzieści dziewięć, ty i flagi Polski na Discordzie. Proszę do ekipy nagrywkowej. Bez ekipy nagrywkowej ta seria się skończy od razu teraz. Teraz mogą być włączone będą ten.
Komentarze. I dziw, nie dziwcie się, czemu ja tak jestem, bo muszę coś zrobić. Szukam takiego mojego kolegi byłego, który, no takiego, wy myślicie, że on tu jest, on tu jest i on ma tu być. I on mi daje nowe auto, bo to już tak, no nie mogę nim jeździć, bo wiadomo, zaraz zrobię, a po drugie potrzebuję nowe auto, żeby, no po prostu nowe auto potrzebuję. O te właśnie auto potrzebuję i będziemy teraz z tym jeździć. Wiecie czemu, widzowie? Bo ludzie mogą poznać mnie, bo no czasami było tak, że grałem sobie normalnie w tego i każdy mnie poznał i chciał ode mnie w grze, cały czas mnie śledzili. No i było niefajnie, bo wiedzieli, że to ja. Skąd to nie wiem, bo nie podałem nigdy swojego niku. Ale wiadomo, wie, wiecie jaki mam w Robloxie na tablecie nick? Kubulux trzydzieści dwa y, ty. Gdzieś tak. No i biegnęli za mnie, ale chciałem sobie normalnie, bo i później zrobiłem tak. A powiem w ogóle wam taką historię. Był sobie chłopiec, jechał autem, widział ciężarówkę, widział auto z lodami. Zrobił coś takiego. Jechał, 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 jechał. Zatrzymał się. Powiedział, dzień, dzień dobry, można lody, wsiadł. Wziął sobie, nie, wziął sobie lody. Ten odjechał. I później wziął sobie auto. Ten, co jest z tego. Mm. Widzowie. A, widzowie. Jedziemy do banku wypłacić pieniądze. Musimy sobie wypłacić pieniądze. Wiecie czemu? Bo nie mamy żadnych pieniędzy. Wypłacimy sobie pieniądze. Trzeba tylko wziąć kartę z kieszeni. Szukanie karty. Daj. Wypłacanie pieniędzy. Mam kaszę. Mam kaszę, mam kaszę. Jeszcze raz. Baba, mam kasę. Dziękuję, wypłaciłem już pieniądze. Chyba normalne to w tym mieście.
Ja ma... O kurde, trzeba tu wjechać. No w Częstochowie jest to normalne, że auto wjeżdża na, do szkoły. A że u nas to nie jest normalne, ale... Dobra, koniec tej dyskusji. Wiedziałem, ciekawe czy podjadę po tą górę tym autem. Nie, nie, proszę nie podawaj się, autcisko moje. Au! Patrzcie, widzowie, pokażę wam trika. Jedzie sobie małe autko i mówi, że jest najlepsze i sobie tak jeździ. Mm, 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 uwu, uwu. Ty widzowie, czemu ja mam taką odklejkę? Co my nie powinni robić tej serii? No właśnie, dobra, jedziemy do sklepu. Jest noc. W ogóle ktoś będzie w sklepie? Dawno starym. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kupię sobie. Biorę wózek. Kupię sobie to. Chipsy, czekoladę. Wodę. Wodę, wodę. Wodę. Mleko. Wle, no, wodę, wodę, wodę. Mm-mm. Jabłko. Pizzę. Lody. Kebaba. Dzień dobry. Banana. Jabłka. No. Aha, bo są podwójne. Dzień dobry, chcę zapłacić, proszę. Ile to będzie? trzy pięćdziesiąt. Nie no, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. Dobrze, już płacę. Dziękuję. Jedziemy do domu. A w ogóle teraz jedziemy do domu. Tam się dzieje pod moim domem. What the hell?
Fena. No nie, jakiś koniec pod moim... Nie. Bo ja tak nie lubię. To jest doma, nie... Boże! Ko- konia mi ktoś postawił. No wynocha z tym głupim koniem. Ja nie lubię koni. Co i lubię, ale nie ta. Muszę przyjechać. Boże. Co ten koń się tak przybliża? Bo się nie da nawet ten. Boże, weźmie ktoś tego fana, weź tego kota. Tę właścicielkę. No weźcie mi tego konia. Masz koń. Masz koń, masz, a masz. Dobra, idę. Trzeba się przebrać i spać. Odłożę to na półkę. No i trzeba. Idziemy spać, bo mi się nie chce nawet. O, to do pracy. Mm, ktoś do mnie dzwoni. O matko, nie, nie. Proszę, nie on. Dobra, odbiłem. No co, szefie? Jedź szybko na komendę. Co się stało? No jedź. Wszystko ci wytłumaczam na komendzie, okej? Kurde, jedziemy na komendę. Tego tak szybko się nie spodziewałem, że o... Która jest w ogóle, w ogóle godzina? Aha, jest druga dwadzieścia trzy. Mhm. Okej. Dobra, to wsiadamy. Dobra, to wsiadamy. O kurde! Co tu się stało? O matko. Dobra, jedziemy na komendę. To są policjanci już na... O matko, jeszcze pada śnieg. Są policjanci na komendzie, dobra. No są transport. Robię jeszcze im zdjęcie. Co się stało? No, jedziemy na akcję. No, jedziemy na akcję. Muszę się przebrać, okej? Bum, jest samochód. Jedziemy mnie za Dobra, ubieraj się mnie, że zrobiło się, że... No, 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 no. Chodzę, wychodzę. Wierzę, że pistolet. Nie. Bez tym. Nie wiem, zobaczę to. Oka pistolet. No to pistolet, pistolet, no, co to jest?
Zresztą. Dobra. No, no i co? No jedziemy ogólnie, trzeba szybko się znaleźć tam, bo tam ogólnie są zakładnicy. Do opuszczonego domku. Zaraz za... Za, za, za lotniskiem? No. Mm. Mm. Żeby lepiej nie widzieli mojej twarzy, Matko Boska. Żeby tylko nie widzieli mojej twarzy, tylko żeby nie widzieli mojej twarzy. Założę lepiej taką, taką maskę. Może nie poznajemy. Dobra. No właśnie ktoś coś... Nie wiem. No dobra, czym jedziemy? Czym jedziemy? Eee, nie wiem. No to weź ten duży wóz, bo nas tylko ma tam czterech. Aha. No tak. No to jedziesz. A na sygnałach? Tak. O! To jedziemy. To go, go, go. Myślę, że ten śnieg już szybko się ustawi, bo nie, nie chcę tego śniegu. Powoli się... O kurde, czołg za nami jedzie. Ty, czołg, wynocha, bo to nie twoja akcja. No co ten czołg ode mnie chce? Wjazd na banie, wjazd na banie robimy. No ja nie... No nie, no. No nie, zepsuł. On nie jest z nagrywkowej ekipy. Kurde! Do zero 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 żołnierz mnie atakuje. Wynochać z tym czubełem. Wynocha stąd. No. Idź. Do swojej mamy się popłacz do niej. Popłacz się do niej, do tej swojej mamy. Popłacz się, popłacz się, no popłacz się. Dobra, jedziemy.
Mhm. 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 Może się spodziewać. O kurde. Jaki bambiczek. Jaki bambik będzie. Nie, go, nie dogoni mnie, bo. Jaki bambicek. A kurde. Jak ten czołg jest ode mnie szybszy. Dobra, zakręć. Parkujemy. A bo nie mam w ogóle. Ja nie jestem zatrudniony. Czy możesz mnie nie przesiadywać? Boże. Nie głosuję. Ah, ci ludzie w tym dzisiaj sekcji. O, gdzie coś chyba boss. No tak. Ona będzie tak ze mną chodzić? Za mną? Ty, to, to jest, nie jest co? To nie jest baza wojskowa, to jest... To na pewno będzie tutaj. Nie znajdziesz tego. Zobaczcie. Ej, nie! Mm. On tym.
Dobra, jedziemy. Dobra, koniec tej, tego może już koniec. Dobra, pa widzowie, kończę, kończę to. Kończę, jadę do domu. Tam będzie za mną jechał. Bo będzie za mną jechał. Nie, widzowie, dobra, pa widzowie. Pa widzowie, bye bye. Zostawcie suba, lajka dzw- z dzwoneczkiem. Bye bye.